Siemano HEROMASTERowicze. Dzisiaj wam pokażę zajebiste tosty. Kładziemy sobie na tosta sereczek. Zajebiście. One może trochę sobie... O, o, tak. Tnimy. Trochę takiej przyprawy z czosnku. Może być kamisa, może być innej marki. Tylko pamiętajcie, szczypciunie. Żeby nie rąbnąć sobie nie wiadomo ile. Pyk. Trochę magii. Uważacie debil, nie? Ja sobie będę sobie żałował. Pyk. I tościk. Wiecie, ja to robię niechlujnie, ale wy sobie równiutko wszystko tam podocinacie, jak chcecie. Ale naprawdę. Już. Trochę wyrobię jak sobie chcę. I pyk. Ja tu poczekam, aż mi się tu upiecze i widzę się z wami za chwilę. No i chuj. Wy tego nie poczujecie, wy sobie myślicie, eee, taki tost to nie tost. Ale uwierzcie, smakuje przepysznie, jeżeli wszystko wyproporcjuje, tfu, jeżeli wszystkie proporcje będą wszystko w porządku, naprawdę ten czosneczek plus ten ser po prostu się topią w ustach. Więc jak nie ma szyneczki, to nie zawsze to nie znaczy, że tosty bez szynki nie da się zrobić. Da się zrobić. A propos obrazu, że wam tak miga, to tej super jarzeniówki, więc się zawsze nie zdziwcie, ale mówcie. Mówię, musicie spróbować takich tościków. Naprawdę, grosze, nie macie wędliny, nie macie jakiejś polędwiczki kupień, nie ma problemu. Kładziecie ser, może być maasdamer, no obojętne. Najważniejsze to jest magii, mieć czosnek i jakikolwiek ser żółty. I tościk. Perfekto. Adio.